Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Za momencik odpalimy sobie rzymski ogień Roman Candle. Rzymski ogień od firmy Superpower. Sześciostrzałowy. Tak jak widzicie tutaj, o, teraz będzie widać. RZ06-2501, kategoria F3, sześciostrzałowy. Także moi drodzy, widzimy się zaraz na dworze, na strzelaniu. Działamy.
O! Roman odpalony! O kurde. Fajny, duży efekt. O, piękny. O, widzicie, moi drodzy? I tego trzeba się strzec, żeby zachowywać odpowiednią odległość. Bo jakbym był bardzo blisko, to mogło coś by się stać, ale... Także pamiętajcie, ten filmik niech też będzie dla was przestrogą. Także fajna, tutaj <laughs> fajny rzymski ogień, ale mówię, bezpieczeństwo ponad wszystko. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!